Hej, kochani, dzisiaj was chcę zrobić siebie w jakiejś gierce. No to działamy. Tutaj chcę wam mnie zrobić w takiej trudnej gierce. Bierzemy sobie luda, którego będziemy leczyć. No i będziemy lecieć na mnie, czyli że to ja jestem. O, tu możemy dokończyć tego luda. I sobie dokończymy tego luda. Gdzie on może być? O, tu. Tu robimy go zdjęcie.
Robux.
O Jezus.
Robux, Robux, Robux. How to get free Robux.
To reklama, to nie bierzemy pod uwagę. Teraz mogę sobie spróbować coś takiego. No kurde, co to się z tym? Dzisiaj tam troszkę. O, teraz na mnie czas. I teraz panno Miu Miu. Mamy Miu Miu. Teraz make-up. Nie no, ja takiego nie mam. O, tak. A oczy ja mam takie troszkę zielone. Są tamte, ale dobra, dobra, te. Ale ja mam dwie takie, no takie. Raz, dwa. Idealne takie cieniutkie usta, to ja mam takie zwykłe. O. No kurde, reklama nas spotkała, wiecie co? Jak ja nie cierpię reklam, to robimy. Tak ja mam włosy troszkę takie w dół i takie blond. Dobra, będziemy musieli mieć reklamę, bo są moje włosy tylko reklama.
Create your Own characters.
O, mamy Toca Boca, może też będę zagrywać, może też jutro, więc czekajcie na Toca Boca.
Download Toca Life World for free today.
Dobra, i mamy miech. Dajemy następny etap. Ja mam teraz taką szarutką koszuleczkę. Powiedzmy, że ta. Na ramionczkach spódniczki nie mam, do cholery. Idealne, bo ja mam spodnie takie. Skarpetek, no można dać takie, powiedzmy. O, i teraz buty. Buty to ja mam takie zielone. To damy takie. Nie widać ważne. No i znowu te reklamy. Ja tego nie będę wam puszczać. Ale sobie zainstaluję, o. Ojej, co tu się porobili? O, krzyżyk. Jestem ja. Ja mam teraz takie. To mierze kokardki, bo zawsze je noszę. Muszę mieć kolczyki, to mam takie zawsze. Naszyjnik to mam taki piesek. Możemy dać nawet jabłko. Dobra, damy takie. Zawsze mam pandę. Dobra, deskorolka. Ja zawsze jestem w kawiarni. Tadam!
To jest, że Cheetosy są takie pyszne.
Kurczaki!
Cheetos. Prosty przepis w trzech krokach. Kukurydzę formujemy, suszymy w piecu, przyprawiamy i chrupiące Cheetos gotowe. Mocno wykukurydziane.
I teraz tak, wbijajcie na Pokabokę, zobaczycie, co tam będzie się działo. Miał bardzo dużo życia. Pa, pa!